Cześć, z tej strony Anton. Dzisiaj krótki materiał oczywiście dotyczący Farming Simulator 25. Z racji tego, że Giants opublikował 25 sekund dotyczące groszku. Jeżeli chodzi o groszek, dużo wiemy na ten temat i u mnie na kanale macie odpowiedni materiał, link w prawym górnym rogu. Natomiast tutaj nie będziemy mówili o groszku, natomiast chciałbym się skupić na kilku ujęciach, ponieważ ja szczególnie sobie cenię te ujęcia, jakieś materiały, które wychodzą bezpośrednio przed premierą nowego farminga, ponieważ te ujęcia najlepiej pokazują, czego możemy oczekiwać, bo to już jest taka faza, no już niedługo będzie wydanie tej gry, tak więc można dużo rzeczy już wtedy zobaczyć. I tutaj na pierwszym planie chyba jest celowo pokazane drzewo, kwiaty. Na wielu screenach wcześniej zwracałem uwagę, że jakieś takie drzewa, które przypominają mi kasztany, chociaż tutaj raczej kasztany to chyba raczej nie są, ponieważ tutaj jest, za chwilę będzie pokazany siew groszku. Jak dobrze wiecie, groszek dosyć wcześnie jest siany, nawet w marcu, tak więc czy te kasztany byłyby już w stanie kwitnąć w marcu? No nie, niekoniecznie. W każdym razie tu jest pokazane, że drzewa kwitną. Oczywiście na takim materiale dotyczącym azjatyckiej mapy też mamy kwitniące wiśnie. Czy to jest wstęp do sadownictwa? Nie zdziwiłbym się. W każdym razie mamy fajnie te kwitnące drzewa, wreszcie takie bliskie ujęcie, bo zawsze to one gdzieś były tam, gdzieś daleko, w drugim planie. Było widać, że jakieś drzewa są i jakieś kwiatki na tym, tak więc tutaj rzeczywiście fajnie to wygląda. Nie zdziwiłbym się, gdyby w jakimś DLC Giants wrzucił sadownictwo. To jest chyba taka naturalna konsekwencja tego rozwoju i no w sumie drzewa mamy już w grze, tylko jeszcze takie bliższe nam kulturowe, jakieś tam jabłonie, to by było fajne. Nawet gdyby to wiśnie, dlaczego żeby nie? Przejdziemy sobie dalej, tutaj jest siew pokazany, też jest interesujące. O, tutaj będzie fajne ujęcie, ten groszek i już mam takie wrażenie, że już Giants zaczyna <laughs> optymalizować grę. Zwróćcie uwagę, jaki ten groszek jest rzadki. Na screenach właśnie w materiale dotyczącym groszku on był gęstszy, a tutaj mamy takie ujęcie. Już tutaj chyba jest grzebane przy uprawach. I tutaj to samo. Zobaczcie, ile tutaj wolnego jest miejsca, tak? Dużo jest wolnego miejsca, tak? Bo mi się wydaje, że o wiele więcej wolnego miejsca niż to było na tych screenach. Tu jeszcze fajnie pokazane jest, że deszcz pada. Dobra, tutaj następne. No, tutaj już widać, że są wypełnione te luki, ponieważ ta roślina się rozwija, tak więc to jest spowodowane tym. I tu już jest tak gęsto, czyli tu już jest fajne. Cały czas mamy te drzewo tutaj tak rozmyte, nie? I tu mamy. I powiem wam, że podoba mi się te uprawy, nie? Bo wcześniej to widzieliśmy, to było statyczne. Teraz mam taki jak gdyby przelot nad tymi uprawami i mamy taki większe, lepsze wrażenie, lepsze, chociaż oczywiście była pokazywana na różnych tam filmikach, no nie było aż takiego zbliżenia i właśnie tak to pokazane, jak tutaj jest. Czy tak to będzie wyglądało? No zobaczymy. Dobra, idziemy dalej, ponieważ następne ujęcie też jest ciekawe. O właśnie. Wreszcie zobaczyliśmy, tutaj jest słonecznik. Jak fajnie tu będzie wyglądała ta animacja, kiedy mamy te resztki po zbiorze groszku. I to naprawdę wygląda fajnie. Wcześniej chyba takiej animacji nie było pokazane nigdzie. Dlatego zdecydowałem się dzisiaj tutaj zrobić ten krótki materiał. No i rzeczywiście tutaj wygląda fajnie. To całkiem fajnie wygląda. Dobra, wcześniej chyba czegoś nie było. Tak samo chyba wcześniej, mimo tego, że widzieliśmy ten kombajn, że on gdzieś tam coś zbierał, tylko na screenach, to nie było pokazanych właśnie tych animacji, że tutaj piasek się sypie, czy tam ziemia się sypie na gąsienicę tutaj. I to jest w sumie fajne. Mi się wydaje, że to Giants dodał całkiem niedawno, mi się wydaje, podejrzewam, bo wcześniej chyba na żadnych screenach, nawet jak był ten kombajn, pracował, to nie było. Jak gdyby takie rzeczy, one są dodawane po jakimś tam okresie czasu, kiedy jak gdyby, no Giants się już skupia na takich rzeczach właśnie, żeby to jeszcze ładniej wyglądało, nie? I tu jest ta animacja. Mi się wydaje, że wcześniej nie było tej animacji i dlatego zwróciłem uwagę właśnie na coś takiego tutaj, nie? Dobra, lecimy dalej sobie i tutaj jest ujęcie z trzeciej osoby, tak? Czyli to, co ostatnio bodajże w tamtym tygodniu wrzucałem sobie tutaj materiał bazujący na maszynach, które wchodzą do farminga i wprowadzają pewne mechaniki. Wiemy, że będzie marka Kubota. Wiecie, że w DLC Kubota był tak zwany mod pasażera. Czy to nie jest właśnie takie już ujęcie? No, oczywiście Giants może zrobić takie ujęcie po prostu, ale być może jest coś takiego, tak jak w tym modzie, że sobie siedzisz obok człowieka, który prowadzi ten kombajn i sobie obserwujesz, jak on tam pracuje. I jest tutaj, być może jest takie ujęcie, a być może to jest ujęcie z tej funkcji. No ja szczerze mówiąc, no wydaje mi się, że ten pomysł z tym modem pasażera, no jest jak najbardziej realny. No gdyby on nie był, no to powiem wam, że wtedy no nie fajnie by było, bo Giants, no co każe nam znowu płacić za ten mod pasażera, bo wyda jakąś nowe DLC, to by było naprawdę słabe. Ale mam nadzieję, że będzie. No jeżeli mamy tą trzecią perspektywę, no to jest kilka rzeczy, które mówią o tym, że trzeba wykorzystać tą trzecią perspektywę jakoś bardziej, nie? Znaczy perspektywę trzeciej osoby, bo ja tutaj trzecią perspektywę. I teraz tak, no bo chciałem zobaczyć, czy tutaj siedzi dwóch gości, ale nie. Właśnie tylko jeden gostek siedzi, co nie? W tym kombajnie. Zresztą nie wiem, czy tutaj jest w ogóle miejsce dla pasażera, bo tu jest chyba dosyć ciasno, co nie? I jeszcze w tej kabinie, właśnie, tutaj nie ma żadnej kamery.
Znaczy w tym sensie statyczny taki obrazek. Z tego co mi się wydaje, nic tam się nie Liczyłem na to, że będą kamery cofania, nie? No ale no chyba niekoniecznie. Coś takiego będzie. No fajne to już ujęcie tego Brantnera jeszcze czekamy chyba na niego. Kombajn już jest. W piątek następne fact sheety. Dobra, to tak jak powiedziałem, z racji tego, że no te materiały teraz ja szczególnie będę analizował, bo one rzeczywiście, zresztą ta droga, zobaczcie, mi całkiem się podoba to. Nie wiem, czy to rzeczywiście jest taki mocno wyostrzony ten materiał. Nie wiem, czy zauważyliście, mam takie wrażenie. I tutaj jest może jakiś taki właśnie efekt tego, że jest mocno wyostrzony to materiał, bo tutaj tak samo i te stronki to są też tak podostrzone. No dobra, w każdym bądź razie ja szczególnie teraz będę śledził te wszystkie materiały. Wcześniej oczywiście również je śledziłem, ale tak nie było takiego większego zasięcia. A teraz jest już wreszcie, no z każdym dniem będą, jeżeli te materiały będą publikowane, to one będą coraz bliższe tego, co będziemy mogli sobie odpalić 12 listopada. Tyle jeżeli chodzi o ten materiał. Pozdrawiam, Anton.